Serdecznie witam wszystkich hodowców hasłem Dobry Lot. Dzisiaj mamy 9 maja, jest piękna, słoneczna pogoda. Jest dzień lotu. Gołąbki zostały wypuszczone z Głogowa, to jest około 270 km do mojego gołębnika, o godzinie 6. Będziemy czekać na przylot ptaszków. Tydzień temu mieliśmy lot Wrocław. Na 64 włożone gołąbki, 37 znalazło się w konkursie. A lot wyszedł średni, nie było szpicy. No i mamy pierwszego gołąbka, jest godzina w tej chwili 9:55. Oczywiście kolegi gołębie go zabrały. No niestety, moja wina, no ale trudno, będziemy patrzeć, jak siądzie. O, jeszcze kolega Jaszcząb się pokazał. No, mamy pierwszego gołąbka, siadł na dachu, trochę polatał, bo jaszcząb przeleciał w międzyczasie, kolegi gołębie go zabrały. Chodź, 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 chodź. Jest to samiczka, jest drugi gołąbek. Jest następny. Chodź, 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 chodź. Jest godzina w tej chwili 9:57. Pierwszy stracił około minuty. Mamy trzeciego gołąbka. Już się pięknie składa. Doszedł. Jest godzina 59. Jest kolejny gołąbek, czwarty. No ja mam 4. Teraz czwarty siada w tej chwili. Dobra, ja się bo kręcę filmik, wiesz, także no, to na razie, hej. Chodź, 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 chodź.
Gdzie lecisz? Uciekaj! Uciekaj! Sio! Pomyliłem się. Tamtym razem był pierwszy. Mamy kolejnego gołąbka, piątego. Jest godzina 10:01. Piąty. I chyba mamy szóstego. Nie, nie. Do kolegi. No i mamy ósmego gołąbka. Oczywiście sian to jest nietypowany. Sian na gołębniku domowym. Ten jest nietypowany, to jest ósmy gołąb. Idziemy sprawdzić, czy ptaki odbijają.
W tej chwili siada dziewiąty gołąbek. Jest 10., ale nie chcą coś siadać. Jest 11. Jest i 12. W tej chwili mamy godzinę 10:10. Jest i 13. gołąb. Chodź, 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 chodź. Chodź, żabka, chodź. Idą dwa kolejne. 14. i 15 idą. Już zakrążają, piękne kółeczko. Są następne dwa. A coś omijały, bo z różnych kierunków przychodzą. Jest następny, pięknie się ściąga gołąbek. Ale jest następny. W tej chwili jest około 17-18 gołębi. Mamy godzinę 10:11. No. Tego gołąbka. O, siada chyba 20 gołąb teraz. No. Kręcę, kręcę. Nie ma co, ale kręcę. <laughs> Na razie, hej. Jest w tej chwili godzina 10:13. No jest koło 20 ptaszków. 20 chyba pierwszy jest teraz gołąb. Jest następny gołąbek. A Zygmunt, jak nie wiesz?
No, osiadałem dwa następne. No to dychę jak zamknął Zygmunt? Aha, no siadają dwa następne, kolejne gołąbki siadają. No dobra, na razie, witam. Hej. Hej. Słucham cię, Stasiu. Halo? A ponad 20 jest, Stasiu. Ani jednego nie masz? No słuchaj, tam słyszałem, jest następny. Już jedzie od Jaworzna. Chyba 22 teraz siada w tej chwili. No jest 13. Ja pierwszego miałem za... Chyba był za 4, ale wiesz, te gołębie środowiskowe zerwały, no i jaszcząb przeleciał, nie? Także podniósł się ten gołąb, ale były gołębie 52, już Piotrek miał gołębia. No. Piotrek miał 52 gołębia, ale musik. No, no. Nie, nie. No, zobaczymy, no. <laughs> No, na razie, trzymaj się, Stasiu. Pójdziemy sprawdzić, o której dziesiąteczka była.
W tej chwili siada nam 23 gołąbek. Jest i 24 lub 25, bo nie wiem, chyba coś się tam odbiło w międzyczasie, jak byłem w gołębniku. Dycha jest zamknięta 11 po 0, 1. Mamy następnego gołębka, jest 25 gołąbek. Halo. No ja 11 po, Grzesiek 10 po. No, a ty? Aha, no 4 po. O. Aha, aha. No to elegancko. A ile masz ptaków? No na razie, trzymaj się, hej. Jest 25 gołąb. Mamy kolejnego gołąbka, 26. Jest godzina 21 po. Jest następny, 27. Gołębie mocno rozciągło. Miały pod wiatr. Konkurs jeszcze trwa. W tamtym tygodniu ptaki na 64 włożone zrobiły 37 konkursów. To był lot Wrocław. Mamy kolejnego gołąbka, 29. Chodzi. I jest następny ptak. Jest chyba około 30 gołębi. Jedzie kolejny. Dwa następne jadą. Trzy. Pięknie się składają. Idą. Raz, idą super. O, już to będzie chyba musztarda po obiedzie. Dwa. O nie, jeden, bo jeden jest koleżankę Szymla jest ta jasna moja i przyprowadziła sobie też koleżankę Szymle i pewno jeszcze wejdzie ten gołąb. O. Jest następny. A dwa kolejne siadają. O. O. Trzy. No jest ponad 30 gołębi już. Mogę się pomylić, bo zegar jest w altance, ale koło 30, 31, dwa gołębi gdzieś jest odbity. Szymelek odleciał. O, i na wodę, do rzeki siado. O, tak hodowcy przygotowują ptaki z lotu. Na lot. Chyba wskoczył do rzeki gołąb. O. Po godzinie 10 ptak już szuka picia. Jest następny gołąbek. Dwa siadają.
Jest kolejny. A nie, to jest ten, co na rzekę siadał, obcy. Jest następny, pięknie idzie, składa się. A, zobaczymy. O, siada. Mamy kolejnego ptaka. Jest, są dwa następne. Jeden. Jest drugi. Jest następny ptak, ale to... Nie, to chyba nie ten, nie. I mamy następnego ptaszka. Składa się. Ojej. Jest płowy. Pierwszy płowy się zameldował. Jest, w tej chwili mamy... A nie, to jest też obcy gołąb, to nie jest mój, mam obcy.
Patrz. W tej chwili mamy 46 gołąbków. No to już jest po konkursie, jest godzina 10:33. Tak, pierwszy ptak siadł 57,16, 57,36, 59,13, 0, 0, 51, 2,42, 4,20, 4,59, 7,13, 9,55, 10,13, 10,14, 10,23, 10,49 i tu jest dziesiąty typowany, to jest 11,03. Tak. Do 20 po było 26 gołąbków, do 25 po było 35 gołębi. W tej chwili jest 50 gołębi.